Witajcie moi drodzy ponownie. Dzisiaj druga paczka z zielonego parapetu, którą odpakuję przy Was. Zamówiłam jedną większą roślinę oraz akcesoria. Otworzymy sobie to razem, zobaczymy, jak to jest wszystko zabezpieczone, zapakowane. Mam nadzieję, że ten film się Wam przyda. Ładne kartony, grube. Tym razem już nie ma taśmy, tylko są takie stalowe nity. Nie wiem, czy stalowe, ale kartony są zszyte. Owinięte to było folią stretch, więc mimo wszystko folia, no, ale jest taka zmiana, którą ostatnio właśnie zauważyłam, że wprowadził zielony parapet, że są takie duże jakby zszywki spajające karton i nie jest to takie trudne do otworzenia. No właśnie, to jest to drugie zamówienie, którego bym żałowała, że zamówiłam, bo tutaj jest rabat znowu 15%, ale na produkty z odbiorem osobistym. Zamówienie z odbiorem osobistym. Także jednak nie mam czego żałować. Dobrze, że zamówiłam drugą paczkę. Żaden rabat mnie nie ominął. I teraz wyciągamy roślinę, bo to jest ten mniejszy karton. Mamy tutaj dużo kartonowego wypełnienia pociętego, czyli jakiś tam recykling. I jest moja roślinka. Ale jeszcze sprawdźmy. Cieplutki, odizolowany heatpack. Odizolowany oczywiście od rośliny, żeby jej nie poparzyć. Doniczka, powiem Wam, jest ciepła też. Zaraz zobaczymy, czy roślinka nie jest zmarznięta. Zobaczcie. Ale wiecie, co zrobimy? Tą roślinkę odpakuję na koniec, bo wtedy zdejmę karton, a teraz póki mam karton na stole, to jedziemy z tymi akcesoriami. Zobaczcie, ja sobie przygotowałam nóż, a jak łatwo te zszywki odchodzą. Odpakowywanie takiej przesyłki to przyjemność. Dobra, widać wszystko ładnie, widać. Wyciągamy kartonowe wypełnienia. Coś by mi się zgubiło. Trzeba uważać. No dobra, i mamy. I ja już wiem, co zamówiłam. To znaczy przypominam sobie. Moje ulubione doniczki 10 cm terakotowe.
Zobaczcie, urocze, słodkie terakotki. 10 cm, czyli już trochę większa średnica, ale nie na tyle mała, żeby takie większe roślinki się nie zmieściły. Żałuję teraz, że zamówiłam 3, bo mogłam zamówić więcej. Szykuje się u mnie bardzo dużo przesadzania. Wiem, że to już kiedyś mówiłam podczas unboxingu z Zielonego Parapetu, gdzie też przychodziły do mnie akcesoria. To był chyba mój pierwszy filmik na kanale, że nigdy nie spotkało mnie jakieś uszkodzenie akcesoriów w paczce od nich. Oczywiście do doniczek były podstawki, a teraz coś mega super, co w ogóle jak zobaczyłam, to eksplodował mi mózg roślinomaniakowy. Zobaczcie, jaki bajer. Zamówiłam takie wiszące półeczki do okien i to wszystko się pojawi w osobnym odcinku. Otworzę sobie tylko jedną na próbę. To są takie półeczki na żyłce. Nówki sztuki. No coś świetnego. Już mam milion pomysłów w głowie, co ja z tym zrobię. Słuchajcie, zamówiłam też taką półkę na parapet. Jestem jej bardzo ciekawa. To jest średnica chyba, tak, 18, ta największa. Wygląda to tak, docelowo. I oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie spróbowała kolejnej nowości. Mamy tą wiszącą półeczkę, ten stojak na parapet i jeszcze jest taka dłuższa półka wisząca. I ja też oczywiście ją mam. Oto ona. Też ją sobie wyjmę kontrolnie. Zaraz sobie też wszystko powyciągam, żeby zobaczyć, czy nie jest pouszkadzane, ale to jest niemożliwe, żeby się pouszkadzało, bo jest to od nowości zapakowane, metalowe. No, piękne. Wiecie co, to jest to, czego szukałam i ja w ogóle <laughs> myślałam o tym, dlaczego jest tak mało takich rzeczy w ogóle dostępnych w sklepach i znowu zielony parapet wychodzi jakby naprzeciw takim trendom i oczekiwaniom roślinomaniaków, tak myślę.
Bo ja już sama <laughs> miałam takie głupie myśli kiedyś przed snem, że ja zacznę produkować takie rzeczy i po prostu zacznę sama to sprzedawać, bo to jest genialne. Oczywiście można sobie zrobić to samemu mniejszym kosztem. Wystarczy kawałek deski, sznurka jutowego, ale jeżeli chcemy coś bardziej estetycznego, coś innego, to raczej sobie takiej blachy sami <laughs> nie ogarniemy, nie pomalujemy i no nie, jak dla mnie, zobaczcie, te żyłki są przezroczyste, one będą prawie w oknie niewidoczne. To będzie taka delikatna półeczka i na niej poustawiane roślinki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja myślę, że to będzie super wyglądać i da mi też dodatkowe miejsce na rośliny, a roślin przybyło mi sporo w grudniu. To Wam nie będę zdradzać, bo wszystko na spokojnie będziemy razem odpakowywać. Ok, jestem zadowolona, paczuszka przyszła bardzo szybko, wszystko jest jak zawsze ładnie zapakowane. Teraz przechodzimy do tej rośliny, tylko muszę to posprzątać najpierw. No dobrze, karton uprzątnięty, tą folię sobie zostawiłam, bo może się coś nam wysypać. I przechodzimy do roślinki. Tym razem już nie będę tutaj szarżować z cięciem, tak jak przy tamtej peperomi, bo to zbyt ryzykowne. Nie jest to roślina jakaś bardzo kolekcjonerska, ani mało popularna. Jest to monsterka, ale w takim już większym rozmiarze, bo jest to rozmiar L. I ja ją zamówiłam, bo ostatnio po prostu choruję na dużą monsterę. Ten maluch, którego miałam z Lidla. O kurczę. Zobaczcie, jakie to jest cudeńko. Ten mój maluch z Lidla po prostu... No nie wiem, to nie była taka monstera, jak ja bym chciała. Miała za drobne liście. Chciałam monsterkę z prawdziwego zdarzenia, taką z dużymi tymi liśćmi. I mówię, a zamówię sobie, raz się żyje. No i to się nazywa sadzonka, słuchajcie. Przepiękna jest. Zdrowiutka. Liście są mokre, takie jakby zroszone. Boże, jak ona jest piękna. Słuchajcie, w markecie raczej takiej roślinki nie upolujemy. Oczywiście mówię takim spożywczym, bo w Obi, czy w Leroy, czy w Auchan zdarzają się takie ładne okazy. Tylko że wiecie, jak to jest Z noworodkiem i z małą córcią w domu. Ja jestem chwilowo uziemiona i nie mam czasu jeździć w poszukiwaniach okazji. Klikam, zamawiam. Zaufane źródło. No zobaczcie, czy to nie jest coś pięknego? Ja się zastanawiałam właśnie, czy warto wydać troszkę więcej. Może warto kupić bardziej maluszka i sobie gdzieś podhodować, ale nie. Jak zależy nam na takiej większej roślinie, żeby już puszczała nam duże liście, to po prostu trzeba korzystać z tego, że są dostępne też duże rozmiary roślin. Przepiękna jest ta małpka. Jest oczywiście paszport roślinki. Piękne korzenie powietrzne tutaj powtykane w ziemię, żeby czerpały też wszystko co najlepsze. Ona przyszła na wieszaczku, ale ja będę ją prowadziła jakby w takim pnącym pokroju raczej, bo zależy mi na tych dużych liściach. One są naprawdę jak moja ręka. Takie chciałam. Cudo. Przepraszam Was, troszkę za ostre światło dzisiaj mamy, ale to dlatego, że przyszła paczka rano, teraz mamy już popołudnie. Dzieci mi zasnęły i mam teraz chwilę, żeby nagrać i w pośpiechu do softboxa, do mojego oświetlenia nie zamontowałam takiej blendy. I po prostu świecą tutaj takie ogromne 4 żarówy bez żadnej przysłony. Roślina jest cudowna. Ja się tak nią zachwycam, bo naprawdę mi się taka marzyła i taką dostałam. A się obawiałam tego zamówienia. Czy nie będzie, wiecie, jednosadzonkowa, czy jakaś biedna. A jest naprawdę idealnie. Okej, na tą chwilę to wszystko. Żegnam się z Wami ja i moja piękna małpka. Kolejne odcinki będą się pojawiać już wkrótce, także zostańcie ze mną. Będę wdzięczna za łapkę w górę, za subskrypcję. Jeżeli uważacie, że ta małpka też zasługuje na łapkę w górę, to dawajcie kciuka w górę. No i co, życzę Wam wszystkiego dobrego, pięknego dnia i do zobaczenia. Pa, pa!